Karol Nawrocki nowym prezydentem Polski. Preferencje słupszczan nie przełożyły się na ogólnokrajowy wynik wyborczy. W Słupsku większość głosowała za Trzaskowskim. Sprawca śmiertelnego wypadku z ubiegłego roku, w którym zginął wykładowca szkoły policji, może uniknąć więzienia. Biegli uznali Gerarda B. za niepoczytalnego. W piątek wieczorem z ulicy Bałtyckiej zniknął ostatni fragment przedwojennego wiaduktu kolejowego. Punktualnie o dwudziestej ruszyła rozbiórka, która zakończyła się demontażem stalowego przęsła. Od wczoraj Polska ma nowego prezydenta. Został nim Karol Nawrocki, kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Oficjalne wyniki ogłosiła Państwowa Komisja Wyborcza. Karol Nawrocki zdobył pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent głosów, pokonując Rafała Trzaskowskiego, na którego zagłosowało czterdzieści dziewięć przecinek jedenaście procent wyborców. Frekwencja była rekordowa. Do urn poszło aż siedemdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt trzy procent uprawnionych obywateli. Kampania wyborcza była niezwykle intensywna i pełna emocji. Walka o każdy głos przybrała również wyraziste znaki. Czerwone korale stały się nieoficjalnym emblematem zwolenników Rafała Trzaskowskiego, natomiast czarny strój Zorro, peleryna i maska stał się rozpoznawalnym symbolem kampanii Karola Nawrockiego. Te znaki przynależności do obu obozów politycznych zyskały taką popularność, że niektórzy wyborcy zdecydowali się założyć je nawet w dniu głosowania. W naszym regionie frekwencja również dopisała. W Słupsku do urn poszło ponad czterdzieści trzy tysiące osób, co stanowi nieco ponad siedemdziesiąt procent uprawnionych. W mieście zdecydowanym zwycięzcą okazał się Rafał Trzaskowski, który uzyskał ponad sześćdziesiąt dwa procent głosów. Jeszcze wyraźniejsze poparcie odnotowano w Ustce. Tam frekwencja wyniosła aż siedemdziesiąt osiem procent, a Trzaskowski zdobył sześćdziesiąt cztery przecinek trzydzieści pięć procent poparcia. Karol Nawrocki wygrał w naszym regionie w kilku gminach: Główczyce, Damnica, Dębnica Kaszubska oraz Potęgowo. Gerard B., sprawca śmiertelnego wypadku, w którym zginął motocyklista, może uniknąć kary więzienia. Biegli uznali go bowiem za niepoczytalnego. Prokuratura wystąpiła z wnioskiem o umieszczenie go w zakładzie zamkniętym. Według opinii biegłych psychiatrów, którzy zostali powołani do sprawy, uznali, że Gerard B. w momencie spowodowania wypadku był niepoczytalny. Biegli w swojej opinii zaznaczyli, że mężczyzna nie może przebywać na wolności, bo może stanowić zagrożenie. Jeszcze w tym tygodniu prokuratura ma wystąpić do sądu z wnioskiem o umieszczenie podejrzanego w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Do zdarzenia doszło pod koniec czerwca ubiegłego roku. Gerard B., jadąc z prędkością ponad stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, wjechał na czerwonym świetle na skrzyżowanie ulic Garncarskiej i Wiejskiej w Słupsku. Uderzył w prawidłowo jadącego motocyklistę, wykładowcę miejscowej szkoły policji. czterdziestodziewięcioletni mężczyzna zmarł dwa dni później w szpitalu.
To będzie rewolucyjna inwestycja nie tylko w skali Polski, ale także Europy. Wodociągi Słupsk wspólnie z Engie E C Słupsk chcą wykorzystać ciepło powstałe podczas oczyszczania ścieków do ogrzewania mieszkań. Właśnie rozpoczęła się budowa instalacji z pompami ciepła na terenie miejskiej oczyszczalni. Inwestycja jest unikatową w Polsce i jedną z nielicznych na Starym Kontynencie.
Moc jest wszędzie, tylko musimy się nauczyć, jak to wykorzystywać. I my sobie kiedyś siedliśmy z Agnieszką i mówimy, kurczę, to rzeczywiście mamy w oczyszczalni pełno różnej rozproszonej energii, która do tej pory nie była przez energetyków widziana w taki, w taki sposób, że mogłaby stać się towarem. Ale żeśmy naprawdę popracowali. Dzisiaj technologie pozwalają na, na, na to, żeby bardzo efektywnie odzyskiwać, tak prawdę mówiąc odzyskiwać energię z czegoś, co już włożyliśmy, na przykład w podgrzanie wody, w, do użytku takiego codziennego, prawda? Więc my tak prawdę mówiąc, obserwując naturę, szukamy, co można z niej wyciągnąć w taki sposób, żeby ta energia nie, nie była tania i nie pochodziła z Rosji. I to się udało.
W przedsięwzięcie zaangażowani są specjaliści wielu branż, bo i inwestycja będzie miała wieloraki wymiar. Jednak jej ideą jest wykorzystanie energii w jak najbardziej optymalny sposób. Warto jest także wspomnieć, że ścieki to przede wszystkim bardzo stabilne źródło ciepła, bo potencjał ścieków oczyszczonych jest stały.
My wykorzystujemy jako dolne źródło zbiornik ścieków oczyszczonych, więc to już to, to nie jest taki typowy ściek, to, to jest coś, co pozostaje już po oczyszczeniu. To ma swoją temperaturę, którą my poprzez system wymienników możemy odzyskać i dogrzać do potrzeb mieszkańców już tylko o jakąś wielkość, a nie grzać od samego początku. I ten kawałek, który odzyskujemy, robi robotę.
Słupsk w skali kraju uchodzi za pioniera zielonych rozwiązań w zakresie wykorzystania energii powstałej wskutek różnych procesów. Miasto zrezygnowało zupełnie z opalania kotłowni miejskich węglem. Proces dekarbonizacji w Słupsku przebiegał do tej pory zgodnie z planem i jest wzorem dla wielu innych samorządów. Planów na wykorzystanie optymalne różnych źródeł energii jest znacznie więcej. Tomasz Dudek, generalny wykonawca inwestycji, podkreśla, że ma ona nowatorski charakter i wpisuje się w program ograniczania użycia węgla.
Całość układu to jest około trzech megawatów z kogeneracji silników gazowych. Z pomp ciepła zostanie osiągnięte siedem megawatów, w sumie można powiedzieć około dziesięć megawatów zostanie stąd wykorzystane dla miasta.
Projekt zakłada wykorzystanie nowatorskiej technologii pomp ciepła i silników kogeneracyjnych. Dzięki temu będzie odzyskiwana energia z oczyszczalni ścieków. Instalacja pomp odzyskujących ciepło ze ścieków ma dostarczyć nawet trzydzieści procent zapotrzebowania Słupska na miejskie ciepło.
W piątek wieczorem ruszyła długo wyczekiwana akcja. Z ulicy Bałtyckiej zniknął ostatni fragment przedwojennego wiaduktu kolejowego. Punktualnie o dwudziestej zamknięto przejazd i natychmiast rozpoczęto demontaż stalowego przęsła. Potężny dźwig uniósł historyczny element konstrukcji, załadowano go na naczepę i odjechał, kończąc pewną epokę w historii Słupska. W ciągu weekendu do niedzieli pierwszego czerwca ulica była całkowicie zamknięta zarówno dla aut, jak i pieszych i rowerzystów. W tym czasie rozebrano również stare przyczółki wiaduktu. W poniedziałek drugiego czerwca ruch powrócił w formie wahadłowej, ale już wkrótce przejazd będzie w pełni dostępny. W Słupsku zbliżają się egzaminy wstępne do szkół średnich o specjalistycznych profilach. Młodzież zainteresowana nauką w klasach wojskowych, sportowych lub artystycznych przy Zespole Szkół Informatycznych musi spełnić określone warunki i przystąpić do testów sprawdzających umiejętności. Zespół Szkół Informatycznych przeprowadzi czwartego czerwca o godzinie dziewiątej egzaminy wstępne do oddziału przygotowania wojskowego oraz do innych klas mundurowych. Kandydaci spotykają się w budynku przy ulicy Koszalińskiej dziewięć. Test obejmie rzut piłką lekarską trzy kilogramy chłopcy, dwa kilogramy dziewczęta, siady z leżenia na plecach w czasie trzydziestu sekund, bieg ze zmianą kierunku ruchu, a także uginanie i prostowanie ramion w podporze przodem. Szkoła Mistrzostwa Sportowego zaprasza kandydatów na egzamin piątego czerwca o godzinie dziewiątej, również do budynku przy ulicy Koszalińskiej dziewięć. Test sprawdzi poziom sportowy i zdolności motoryczne. Będzie to bieg na trzydzieści metrów po trawie, bieg po kopercie, skok w dal z miejsca, test Coopera, a także slalom z piłką, żonglerka piłki nogą, bieg wahadłowy z piłką i gra uproszczona na małym boisku. Natomiast Liceum Sztuk Plastycznych imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza przeprowadzi sprawdzian uzdolnień siódmego czerwca o godzinie dziewiątej w budynku przy ulicy Przemysłowej dwadzieścia pięć. Egzamin składał się będzie z części praktycznej, rysunek i malarstwo z natury, kompozycja rzeźbiarska z wyobraźni oraz teoretycznej, pisemnej i ustnej, obejmującej wiedzę o sztuce i kulturze. Oceniana będzie również teczka z pracami, minimum trzy rysunki i trzy obrazy formatu A trzy oraz dowolne prace dodatkowe. We wszystkich przypadkach warunkiem przystąpienia do egzaminu jest wcześniejsze złożenie wymaganych dokumentów. Dodatkowe terminy egzaminów w każdej z tych szkół wyznaczono na pierwszy dzień lipca.